Sławomira Mentzena. No jego notowania no nie powalają na kolana, mówiąc tak delikatnie.
Liczy się, pani redaktor, wynik wyborczy, a gdybyśmy się kierowali sondażami, to byśmy Konfederacji w ogóle nie założyli.
No i nie, ale nie ma szans na, na drugą turę.
Witajcie, moi kochani, na naszym kanale. Na wstępie poproszę Was o to, abyście zasubskrybowali nasz kanał, polubili ten film na YouTubie oraz udostępnili dalej. To bardzo nam pomoże. W ostatniej rozmowie z Beatą Lubecką w Radiu Z Krzysztof Bosak przedstawił swoje stanowisko na temat aktualnej sytuacji politycznej oraz wyzwań stojących przed Polską i Europą. W trakcie wywiadu poruszono wiele istotnych kwestii. Od możliwego wyboru kandydata P O przez perspektywy wizyty Donalda Trumpa w Polsce po znaczenie polityki zagranicznej dla bezpieczeństwa kraju.
Panu wydaje? Co panu podpowiada inf- intuicja, że w P O to działacze kogo wybiorą? Postawią na Trzaskowskiego czy na Sikorskiego?
Nie ma to dla mnie znaczenia, to są sprawy nie mojej partii, niech decydują, co uważają za stosowne. Natomiast mając możliwość, radziłbym i zachęcał Polaków, żeby nie dawali sto procent władzy Platformie, bo ta partia się skompromitowała nierealizowaniem prawie żadnej ze swoich obietnic wyborczych i fatalnym, absolutnie kompromitującym budżetem, który w tym samym roku trzeba było nowelizować, dodając o sześćdziesiąt miliardów deficytu więcej. To są ludzie, którzy albo oszukują Polaków świadomie, albo naprawdę nie znają się na tym, co robią.
Bosak odniósł się do potencjalnych kandydatów P O na stanowisko lidera, wymieniając Rafała Trzaskowskiego i Radosława Sikorskiego. Choć uznał, że decyzje w tej sprawie nie mają wpływu na jego partię, wyraził obawę, aby Polacy nie oddali pełni władzy P O. Skrytykował Platformę za, jak to określił, brak realizacji obietnic wyborczych oraz za kompromitujące budżety.
No to jeszcze jest pytanie słuchacza. Czy nie uważa pan, że potencjalna zmiana kandydata na prezydenta mogłaby przynieść Konfederacji większe korzyści? Na przykład postawienie na Ewę Zajączkowską-Hernik, której kandydatura byłaby wyłamaniem się z postrzegania partii jako antykobiecej, antykobiecej, potencjalnie przyciągając nowych wyborców.
Nie sądzę, żeby wyborcy w ten sposób nas postrzegali. Przypomnę, że zagłosowano na nas więcej kobiet niż na Lewicę, która obwołała sama siebie, nie wiadomo na, na jakiej podstawie, reprezentacją kobiet. Mamy też więcej w swojej delegacji parlamentarnej kobiet europarlamentarnej niż Lewica, z tego co pamiętam. Tak żebym tutaj się nie zapędzał z takimi radami. Rozumiem też, że doradzanie Konfederacji, żebyśmy stawiali w kampanii prezydenckiej na kogoś innego niż się zdecydowaliśmy, jest takim nowym sposobem na y, pomaganie nam przez media. Dziękujemy bardzo za tą pomoc. Poradzimy sobie w kampanii sami.
Lubecka zapytała Bosaka o perspektywy wizyty prezydenta U S A Donalda Trumpa. Bosak wyraził przekonanie, że taka wizyta raczej nie nastąpi w najbliższym czasie, zauważając, że obecnie Ameryka ma wiele własnych problemów. Jednak zaznaczył, że wizyta mogłaby mieć miejsce w kontekście międzynarodowych negocjacji dotyczących zakończenia wojny na Ukrainie.
A czy pana zdaniem dojdzie jeszcze w tym roku być może, a jeśli nie, to w przyszłym, do wizyty Donalda Trumpa w Polsce?
W tym roku?
No może w tym roku no jeszcze, no.
Nie sądzę. Nie sądzę.
No a przed wyborami prezydenckimi?
Też nie sądzę, jeżeli miałbym spekulować.
Dlaczego?
Myślę, że prezydent Trump będzie miał znacznie ważniejsze rzeczy. Natomiast jeżeli... Yy,
No ale prezydent Duda powiedział, że była rozmowa, bo to prezydent Trump zadzwonił do...
proszę pozwolić, że dokończę zdanie.
A, tak.
Jeżeli pojawi się y, jakieś uzgodnienia związane z kończeniem wojny na Ukrainie, to sądzę, że wówczas y, może w naszym regionie dojść do spotkania międzynarodowego i Polska może być odwiedzona przy okazji, albo być może do takiego spotkania międzynarodowego mogłoby dojść.
Ale tak, żeby specjalnie prezydent Trump przyjechał do Polski, to już nie, pana zdaniem.
Nie, nie sądzę, że to, nie sądzę, że to nastąpi y, jakoś szybko.
No ale, pre... no ale prezydent Duda powiedział, że termin jeszcze nie został ustalony, ale że dojdzie do takiego spotkania.
Ale termin czego?
Do tego spotkania, no że...
Prezydenta Andrzeja Dudy z Donaldem Trumpem.
Tak, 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 no.
No to mówimy zupełnie o czym innym. Nie mówimy o tym, że Donald Trump przyjedzie do prezydenta Dudy, tylko mówimy, że prezydent Duda po, poleci do Donalda Trumpa. To są dwie różne sytuacje.
Nie, nie, no nie, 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 to ja to tak widocznie nieprecyzyjnie się wyraziłam. Chodziło mi o to, czy prezydent Trump przyjedzie do Polski na zaproszenie prezydenta Dudy, jak rozumiem.
No to ja się wyraziłem jasno, że nie spodziewam się, że to nastąpi zbyt szybko.
A taka wizyta,
A być może w ogóle to nie nastąpi przed wyborami, ale zobaczymy.
a gdyby nastąpiło, to pana zdaniem to miałoby jakiś wpływ na wynik wyborów prezydenckich?
Może mieć, ale mam nadzieję, że Polacy nie będą wybierać prezydenta na podstawie y, jakichś sygnałów z zagranicy. Powinniśmy kierować się swoim rozumem i swoim odczytaniem własnych interesów narodowych, a nie tego, jak Amerykanie by nami odczytywali, czy jakiekolwiek inne państwo.
Podczas rozmowy omówiono także Marsz Niepodległości, w którym Bosak brał udział. Zwrócił uwagę, że marsz przebiegł spokojnie, a policja potwierdziła brak incydentów. Odniósł się także do udziału Jarosława Kaczyńskiego, co, zdaniem Bosaka, miało związek z przejściem PiS do opozycji i chęcią pokazania, że partia jest bliżej obywateli.
Ulicami Warszawy, jak wiadomo, przeszedł wczoraj Marsz Niepodległości. To ile było ostatecznie uczestników? Jesteście w stanie jakoś oszacować? Znaczy, no wy, no, nie jest pan stricte organizatorem, ale ma pan kontakty, no bo
Nie zajmowałem się szacowaniem tego. Myślę, że było ponad sto tysięcy ludzi, ale to Tak naprawdę ale nie mam pojęcia, bo ja się nie zajmowałem liczeniem.
Czyli nie, nie ćwierć miliona, jak podawali organizatorzy?
Jeżeli ktoś ma czas, ma dostęp do nagrania, które zarejestrowało całe, całe przejście.
A pan jest nie w humorze? Pan jest dzisiaj nie w humorze?
Przepraszam bardzo.
Pan jest dzisiaj nie w humorze trochę? Nie, no nie, nie?
Nie, nie, jestem w dobrym humorze, tylko widzę po prostu od wczoraj media z uporem godnym lepszej sprawy i różni ludzie spierają się o to, ale tak naprawdę jakie to ma znaczenie?
Okej.
Trzeba się cieszyć tym, że Marsz Niepodległości był taki, jaki byśmy wszyscy chcieli, czyli spokojny. Policja wczoraj potwierdziła, że nie doszło do żadnych incydentów.
Nie no, ileś, jakieś tam osoby zatrzymano.
Powiem tak, dla mnie osobiście, czy tam było dziesięć czy dwadzieścia tysięcy osób mniej czy więcej, to nie ma istotnego politycznego znaczenia. Był super, mamy za sobą wspaniały dzień, pełen dobrych emocji. Jestem strasznie zadowolony.
Ale były racy, petardy, wulgaryzmy.
Brałem, brałem udział w oficjalnych uroczystościach najpierw, później w Marszu Niepodległości. Było tak, jakbyśmy sobie to wymarzyli, mimo że za naszą granicą toczy się wojna. Jesteśmy bezpieczni, świętujemy swoją niepodległość. Oby tak było w każdym roku.
Hmm. Czy jesteśmy bezpieczni, to ja bym tutaj powiedziała, że no, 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 no wczoraj tak.
No byliśmy wczoraj bezpieczni, tak?
A wśród maszerujących też był pierwszy raz od dwa tysiące osiemnastego roku Jarosław Kaczyński, prezes Prawa i Sprawiedliwości. Był pan zaskoczony? Czy spodziewał się pan jego wizyty? I czy to też jest tak pod wybory prezydenckie?
Nie. Nie byłem zaskoczony, bo PiS to zapowiadał, natomiast rozumiem to też w kontekście przejścia PiSu do opozycji. Partie jak przechodzą do opozycji, to wtedy chcą pokazać, że są bliżej ludzi, no i to jest w tym kluczu.
Kastety, race, specyficzny sposób świętowania Święta Niepodległości, tak napisał na X-ie Dariusz Joński z Koalicji Obywatelskiej.
Pani się powołuje na, pani się powołuje na doniesienia policji, tylko że policja nie podała, na której manifestacji zatrzymała osoby z niedozwolonymi przedmiotami, a przypomnijmy, że też przez Warszawę przeszła tego samego dnia jak co roku manifestacja znacznie mniejsza skrajnej lewicy, która wielokrotnie była zatrzymywana z niebezpiecznymi przedmiotami i próbowała nielegalnie blokować Marsz Niepodległości przez wiele lat, zanim im to przeszło, bo zobaczyli, że nie są w stanie tego zrobić. I bardzo dobrze, że udało się w Polsce e, ocalić e, nasze prawa obywatelskie, nie tak jak w państwach zachodnich, gdzie obywatele są zaszczuwani przez media i skrajną lewicę i analogicznych manifestacji nie ma.
Bosak wypowiedział się krytycznie o partiach, które jego zdaniem osłabiają polską niepodległość, w tym K O, która według niego promuje eurofederalizm, zmniejszający wpływ Polski na własne sprawy. W odniesieniu do rosnącego zagrożenia ze strony Rosji podkreślił, że Polska musi być przygotowana na samodzielną obronę swoich interesów.
Uważam, że mamy w Polsce partie, które chcą polską niepodległość umacniać i mamy takie, które ją efektywnie osłabiają. I Koalicję Obywatelską widzę jako partię, która polską niepodległość osłabia.
Ale w jaki sposób?
No na przykład promując eurofederalizm, popierając różnego rodzaju rozwiązania w Unii Europejskiej, które będą prowadziły do zmniejszenia zakresu wpływu państwa polskiego na nasze sprawy.
Wszedł pan w marszu, którym skandowano, na którym skandowano też antyrządowe hasła i czy pan y, Krzysztof Bosak, będąc wicemarszałkiem Sejmu, dobrze czuł się z tymi hasłami, pyta Izabela.
No to zależy z którymi. Nie wiem, pewnie wszystkich nawet nie słyszałem. I tam, gdzie ja szedłem, to ludzie skandowali Bóg, honor, ojczyzna.
Cześć i chwała bohaterom, leciały patriotyczne piosenki. Antyrządowych haseł za bardzo nie słyszałem, ale gdyby były, to pewnie bym się z nimi utożsamiał, bo uważam, że rząd Donalda Tuska jest rządem złym, działającym w wielu obszarach bezprawnie albo nie działającym w ogóle tak, jak powinien.
Ale y, złym w jakim sensie? Znaczy,
No, w sensie realizowanych, realizowanych polityk na prawie każdym obszarze. Ciężko jest mi wskazać.
a gdzie złamano prawo pana zdaniem? W którym miejscu?
Ojej, na przykład ta sprawa z prokuraturą albo z mediami publicznymi. No, robienie różnych rzeczy bez podstawy ustawowej to jest łamanie prawa.
A Krzysztof Bosak pomaga w przygotowywaniu potraw wigilijnych?
Oczywiście.
A co najchętniej pan przygotowuje albo w czym pan jest mistrzem?
W niczym nie jestem mistrzem, nie będę tu przereklamowywał swoich kompetencji. Natomiast jestem gotów pomagać przy wszystkim. A, a ostatnio to chyba najbardziej, <laughs> to może zabrzmieć zabawnie, ale przy pilnowaniu, żeby dzieci nie wchodziły do kuchni.
Głównie przy zmywaniu. <laughs> No to rzeczywiście robi pan za strażnika po prostu.
Bosak odniósł się także do stanowiska Donalda Trumpa w sprawie Ukrainy i Rosji. Jego zdaniem ewentualna polityka Trumpa mogłaby być mniej konfrontacyjna wobec Rosji, jednak trudno przewidzieć konkretne działania. Wyraził przekonanie, że Europa musi przygotować się na większą samodzielność w kontekście obrony i bezpieczeństwa. Bosak na zakończenie zaznaczył, że Polska musi skupić się na własnych interesach narodowych. Zauważył, że rosnące niepokoje w regionie wymagają od Polski i Europy zbudowania skutecznych systemów obronnych. Bosak wyraził nadzieję, że Polacy będą kierować się własnym rozumem, a nie zewnętrznymi sygnałami przy wyborze przyszłych liderów. Wywiad ten ukazał nie tylko stanowisko Bosaka w kwestiach krajowych, ale również jego szerszą wizję dla Polski w kontekście bezpieczeństwa oraz roli, jaką nasz kraj powinien odgrywać na arenie międzynarodowej. Dziękujemy za obejrzenie naszego materiału. Zachęcamy Was do zasubskrybowania kanału oraz o ocenę materiału. Zostawcie też po sobie jakiś fajny komentarz i udostępnijcie ten film dalej. Zostańcie z nami i bądźcie z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.